Elegancko. Witam wszystkich bardzo serdecznie w tę farmerską noc. Co robi farmer, gdy się nudzi? Odpowiedź jest prosta. Ania mówi, że rozbija jajka. Nie, nie rozbija jajek. Po prostu je zbiera. Ania mówi, że farmer rozbija jajka o stół. Nie. Składuje je. W każdym bądź razie w chwili obecnej się trochę nudzę. Także czekam na wszystkie zadania związane z koszeniem trawy. I czekam, aż mi urośnie rzepak. Jest mały problem. W ostatnim filmiku byłem zadowolony, że zebrałem trochę pszeniczki. Ale, właśnie jest to ale. Część uschła. Więc zasadziłem rzepak, żeby sprawdzić, czy zdążę to zebrać. Przede wszystkim. Także nowa przyczepa sprawdziłem, daje radę elegancko. Przyczepa daje radę. Kombajn nie daje rady. Muszę obowiązkowo kupić lepszy kombajn, który będzie szybciej zbierał i z większą ilością. No i kupiłem taki piękny siewnik. Starego się jeszcze chyba nie pozbyłem. Nie, nie pozbyłem się, schowałem go pod wiatą. Także w chwili obecnej czekam, aż mi to urośnie. Jest w ostatnim stadium zbioru. Także gdzie są moje jajka? Tutaj. Ale się drą. Jest druga godzina, przestańcie. Jajek zebrałem jak do tej pory. 3 tu leżą. To było 300. No. Także 300 jaj jest zebranych. No i się troszeczkę nudzę. Kupiłem jeszcze jeden czerwony traktorek, żeby to wszystko szybciej obsiać. No, ale nie dało rady tak szybko urosnąć.
W takim razie biorę to, co mam. Tak jeszcze chwilę poczekam. Prędkość wzrostu jest ustawiona na szybką. Gdzie ja to wszystko... Wow, się wpakowałem. Gdzie ja to wszystko mogę sprzedać za rozsądną cenę? W gospodzie rzepak. Musiałbym wziąć rzepak. Sprzedać. Gdyż chcę kombajn nowy. Haha. Najpierw sprzedam rzepak. Chociaż z drugiej strony nie wiem, po co ja go zbieram. Dobra, niech będzie. I tak muszę poczekać, aż mi urośnie. Zrobię sobie mały podgląd na to, na mapkę. Może gdzieś za więcej sprzedam. Nie, tylko w gospodzie za 1200. I w sumie pszenicę też mogę sprzedać w gospodzie. To będzie dobra inwestycja. Wow, tak trochę partyzancko pojechałem. Ale to nie jest istotne teraz. Jeszcze chwila. Skok a la Małysz. Czyli do tego interesu potrzebowałbym około 200 tysięcy. Ale tyle chyba nie mam. Jeszcze nie. No także, dawaj, dawaj, dawaj. Wysypuj się. Jest 53 tysiące. Skrzynia jabłek, ale co mi po skrzyni jabłek?
A co to się stało? Uuu, coś mi się popsuło? Chyba może coś mi już urosło. Tak. Dobra, zrobię mały zabieg kosmetyczny. Powolny. Najwyżej dopóki nie kupię dobrego kombajnu, będę musiał zbierać rzepak. No to się jeszcze zobaczy. Dobra, pracuj gościu. A ja tymczasem wracam na to pole. No ciśnij, ciśnij, ciśnij. Także rzepak jest już gotowy do zbioru. Chociaż w sumie to, co oddałem w banku, mógłbym z powrotem sobie wyciągnąć. Czyli by mi się jeszcze troszeczkę jeszcze trochę pieniędzy by mi przyszło. Sprzedałem wówczas stary kombajn. Nie, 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 nie. Słoń mnie też nie interesuje. Rzepak, rzepak i jeszcze raz rzepak. Także jadę od razu pod kombajn i zebrać to, co ma, żeby nie było jaj. Już zebrał do tej pory? W sumie to chyba niewiele. Niech się sypie.
Bo go trochę przestawiłem. Powoli. Już mam nadzieję, że to zdąży zebrać. W każdym bądź razie jajka do mnie. I zaraz wezmę się za pług. I spróbuję ominąć kultywator. Że to nie będzie za najlepszy pomysł. Jeszcze tu. Tu. No, wysypuj, wysypuj. To jadę po pług. Haha. Chociaż dobra, sprawdzę ten siewnik. Jeszcze go nie testowałem, ani nigdzie o nim nie czytałem. Więc jestem trochę ciekaw. Może ten siewnik od razu będzie siał. Tak? Spójrzmy, jak to pracownik zrobił. W sumie nic nie zrobił. Nic się nie zmieniło. Trzeba to przelecieć pługiem. W porządku. Odrzucam. Ładuję pług. I niech jedzie.
No miałem go, skurczybyka. Ale jajka. Jajka tu mają priorytet, kury zarabiają. Już się wyrzuciły wszystkie. 400. Właśnie, jak tam kombajn. Prawie pełne. Hu, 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 hu. Gdzie jest moja przyczepka? Tak żeby się nie zatrzymał i zebrał jak najwięcej. To by było piękne. No, zabieraj to ode mnie. Słabo się wysypuje. Okej. O Boże. Jest. Jadę teraz po siewnik. Kolejna awaria. Gdzie są, kurcze, te misje skoszenia? Ja chcę kosić, kosić, kosić. Musiałem zamontować dodatkowy obciążnik, bo ten siewnik jest sporych rozmiarów. Jak to będzie wyglądało? Dawaj pracownika. Co on zrobił? Żarty. Jak to będzie wyglądało na takim kawałeczku? Czy coś tu się zmieni? Nie. Muszę to kultywatorem zrobić. Także kultywator zaraz... Nie to!
Po kultywatora. Kombajn zaraz będzie pękał w szwach. Tak. No, jeszcze chwila. Trzeba go rozładować z tego wszystkiego. Co mnie to obchodzi, że zapomnieli bagażu? Zapomnieli, to mają pecha. Wysypał wszystko. Pięknie. 21% dopiero. Także ta przyczepa jest świetna. Gdzie mój kultywator? Kolejna porcja jajek. Nie przepuszczę. Cip, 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 jajka, cip, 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 jajka. Jajka. Są jajka. Dobra. To wygląda tak, to tu jest. Jeżdżę jak pijany, patrzę na dwa monitory jednocześnie. Dawaj kultywator! Jedź. Jakoś mi nie chcą wskakiwać te zadania normalnie. Szykuj się.
Pięknie, kolejna dawka. Tam już pole pracuje. Przydałby się jeszcze traktor na siewnik. Ale to sobie już chyba daruję. Wolałbym, żeby ten był cały czas pod ręką. 6800. Jestem strasznie ciekaw, ile zbiorę. No 12 tysięcy pewnie. Jajka, kolejna porcja się pojawiła. Prędkość jest 15. Także wydaje mi się, że na tej chyba pozostanę. Jest i trawa. Także trawa. Jadę z koksem. Także kolejna kosiarka wpadnie. Plus bonus czasowy. Kto gra i jeszcze nie zainwestował, niech inwestuje w tego typu zarobek pieniędzy. Jest to przy okazji świetna odskocznia od stania i patrzenia, czy jajka są i czy pszenica urosła, albo rzepak, bo jest drogi. Nie dorobiłem się jeszcze do tego działu w tym odcinku jakiejś kultowej zbierarki trawy. No niestety nie udało się, no. No ale nic na to nie poradzę. Muszę dorobić się pierw kombajnu.
Muszę jechać, zabrać to, co gościu już dla mnie ma. Na polu już praca wre. A on się postanowił właśnie w tym momencie zatrzymać. Jeszcze trochę i kombajn nie nadąży razem z zapługiem. 8008 ton rzepaku. Dobrze, drodzy widzowie, także w tym miejscu zakończę swój odcinek. W następnym odcinku powiem wam, czy udało mi się zebrać cały rzepak. Jeśli jesteście ciekawi. Także dziękuję, że oglądaliście. Komentujcie, subskrybujcie i zapraszam do oglądania następnych odcinków. Na razie.